Trzeba zacząć nagrywać vloga, tak?
Kurwa, gówno rozpala.
Jak tam, Biedronka? Żarzy się.
Jakąś przebitkę trzeba było nagrać.
Silnica, hotel.
I ją zatwierdzono i tam opublikowano i w ogóle.
Science była.
No i się śmiali z tego właśnie, że, że ci ludzie, co to studiują, to nie wiedzą, o czym mówią, a parę lat później zrobią to samo, ale o fizyce i też używano takich nonsensowych kurwa słów fizycznych i to też kurwa przeszło.
Smacznego.
Więc i to, i to
No tak.
Smacznego.
czasami nawet ludzie nie wiedzą, o czym pierdolą.
Smacznego tobie też, to teraz szedłem do ciebie.
W tych wszystkich pojęciach. A chujowa nuta, co to jest?
Shafter.
Shafter.
Co?
Ha, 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 ale chujowe.
Zajebista.
Ale też prawda jest taka, że jak jest jakiś taki bardzo specyficzny, na przykład artykuł naukowy, jakiś, jakiś taka praca naukowa, bar- która jest bardzo specyficzna.
Daj mi chuja! Gałem mi opierdol.
Ale Broccoli, on robi bardzo, zrobił taki, on robi takie pseudo jakby
Wow!
Skasujemy ten fragment akurat.
takie trochę, takie trochę dokumenty yy, na YouTubie.
Co kurwa? Włosy kiedyś zaczną rosnąć.
I on właśnie ten. Był, było o takim, jest taki filmik o tym, o chłopie, który
Pana moje kurwa włosy. O moje włosy. Włosy mam kurwa na klacie. O ty nie masz pedale.
chłopie, który ten, sfałszował jakieś tam setki w ogóle prac naukowych i one były wszystkie opublikowane.
Kurwa, fokus się jebie. Dzięki.
Znaczy ci bracia kurwa Bogdanow, ci kurwa.
Bogdanow też, tak, tak.
Oni też
Oni też
Dziękuję.
fejkowali kurwa, mają tam doktoraty czy coś tam kurwa
sfejkowali, no.
Spierdalaj.
Aha. Drugiego kurwa zrobiłeś?
To dla mnie. Jeden.
Balony z P K O.
A dobra, to dobra, już się bałem, że dokładki biorą.
Jeden dla mnie tam.
Piwko, piwko.
Jeden dla mnie tam. Tam stoi mój? Gdzieś?
No.
Zdjęcie, widziałeś to zdjęcie twoje?
Czekaj, czekaj, twojego muszę jeszcze zrobić.
Z torby książka.
Kurwa,
Prezentacja zakupów. Zakupy o wartości czterysta osiemdziesiąt złotych.
trzysta osiem, zakupy za trzysta osiemdziesiąt złotych.
Ej yo!
Jajka, ziemniaki, sok.
Patrzcie, co tu jest!
Jednego Red Bulla.
Kurwa, zostawili nam mikrofon, ja pierdolę, nie, nie wierzę.
A, bo to twoje!
Zostawili nam mikrofon, stary, zostawili nam kurwa mikrofon, ja pierdolę, ale dobrzy kurwa.
Bo to twoje jest!
Napra- nie, to nie może być moje, stary.
Będę mógł coś nawinąć?
American Style Burger.
Stary kurwa, bo dostałem epkę.
Jebać cwela!
Kielce! Słyszę, nie słyszę was! Giżycko, kurwa!
Flawless! Flawless!
Giżycko, Ełk, Mikołajki!
Flawless!
Kruklanki!
Flawless, yeah! Flawless! Flawless!
Byłem.
Że to słychać jak...
Szukałem internetu. Po całej ulicy.
Mi się wydaje, że to... Mi się wydaje, że to słychać jak ten...
Znalazłem dopiero na końcu.
Ciężko fajne.
Kurwa, to jest rzeczywiście blisko.
No chuj.
Telefonik.
Szlugi.
Koszulka.
Telefonik.
Wow, to się świeci ta lampa.
Czyja to jest koszulka?
Czyjaś.
Nagrywam.
A. Jestem kurwa gangsterem, jestem raperem.
Jesteś producentem.
Nie jestem raperem, przebranżowiłem się.
Co ty pierdolisz? Czas vloga nagrać, bo nie nagrywaliśmy nic przez e, pierwszy dzień i, i nic z trasy, bo warunki były kongijskie. Wczoraj, wczoraj się trochę nagrało, ale bez rewelacji.
Będziemy musieli zagrać pięć na pięć tutaj. Gramy sobie pięć na pięć,
Gdzie tu jest druga bramka? A tam są, nie, są dwie.
Są dwie bramki, no.
Tutaj ktoś jest do siatkówki, widziałeś?
Jest?
No tu, pa.
No to pogramy sobie w siatkę akurat.
Tylko siatkę trzeba jeszcze.
Jesteśmy przy jeziorze Brożówka.
Tomek, spłakałeś się?
Nie, na chwilę wyszedłem. No to będzie można. Tylko na razie możemy
Ale to pewnie tylko gotówką.
Tak? Ile, ile biorą za tak?
Nie wiem, nie patrzyłem.
Bóg wierzył.
Tomek, co powiesz o wyjeździe dotychczas?
No, zajebiście, tylko trochę niektórzy są spedaleni, ale już się powoli przyzwyczaiłem.
No właśnie.
A wiesz, że tu idzie na YouTube'a to co powiedziałeś, skancelują cię wszyscy.
Ojoj.
Poza tym zapedała jest lepa.
No. Bez, bez kitu.
No to zacenzurujesz najwyżej.
Dobrze, ale to musisz na przykład pod stołem coś zrobić.
Co zrobić?
Pod stołem coś zrobić, żebym zacenzurował coś takiego.
Zrobić, kurwa?
Wymiana taka, wiesz. Ty dajesz coś, ja daję coś od siebie.
O, nie
Dokładnie tak. Nie ma nic za darmo, Tomek, w życiu.
Napisane, jak ci to wynająć, ani jak to się... Tylko napisane, że jak jest cumowanie, to żeby nie wchodzić do wody. A, cokolwiek to...
Kamowanie.
Cumowanie.
Kamowanie.
Że jest cumowanie?
Tam ktoś w ogóle jest? Tam
Tanzania player.
Nie, nie ma nikogo.
Król Tanzanii.
Jakieś dzieci się tylko bawią.
Pierdalamy się.
No właśnie też tak wydaje.
Pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich przyjaciół z Tanzanii.
pojechał, ale mają kapoki, nie?
Tam nie ma gdzieś?
Właśnie.
Tam jest tylko jeszcze znak bar i W C.
Jak on umie pływać, to git.
Marcel jest ratownikiem. To tam.
No właśnie.
Marcel wygląda jak ratownik, no.
Właśnie on mówił, że jest.
Jest?
No.
Ma, tak?
Ja też no to prawie.
Też nie wiedziałem.
Ja
Dowiadujemy się nowych rzeczy.
No nie, skąd ja miałem wiedzieć?
Papiery, ale...
Nowych rzeczy się dowiadujemy bez kitu.
Nie, ale on chuj daleko popłynął, kurwa. Nie dość, że się każdy się pierdolił na początku z tym, żeby się cały zanurzyć. On się wpierdolił normalnie, kurwa, na chama yy, do tej wody, to kurwa potem popłynął, no nie wiem. Ciężko mi to opisać, nie ma żadnego punktu odniesienia gdzieś
Z takim, ja z takim saltem się wpierdalam.
Ja muszę się, ja, ja muszę się nauczyć pływać teraz.
Ale tak, Ale no tak na...
Ja coś ledwo
Ty też, Artur, co powiesz o aktualnie o wyjeździe?
Tak na
Dopasowałeś się do zespołu? Dopasowany do zespołu, dobrze?
No na chwilę pewnie
To dobrze, dobrze. A co powie nasz naczelnik?
Naczelnik.
Później ktoś
A co wszyscy w ogóle
Drain this. A poczekaj.
Dziękuję.
Można iść do tego baru, się zapytać jakiegoś.
Czy zjednoczyć się z naturą.
Osa!
Wypierdalaj. Bąk.
Jak woda?
Co powiesz, Olaf?
Początku, no na początku jak się wchodzi, to jest zimno. Trzeba się zanurzyć. Wtedy jest zajebiste.
Zaraz się zapytamy Błażeja, co zrobił. To trzeba nagrać. Błażej, co zrobiłeś?
<laughs> Nic się nie stało. No jedną mam. Jedną tu mam, patrz. Trochę mokra jest. No bo Olaf mnie zagadał, bo mi włożył oscypek do buta i, i ja miałem wcześniej nogi w wodzie i z automatu je włożyłem i, i pół skarpetki mam mokrych, bo drugie jeszcze nie miałem na nodze.
Cope.
Ale jest git, jest git. Bywało gorzej.
Bartek, jak po nauce pływania?
Bez kitu, Bartek dzisiaj miał kurs pływacki.
Muszę się jeszcze, jeszcze mamy cztery dni.
Ja mogę zrobić praktyczny w sumie.
Właśnie.
Ja mogę. Mar możemy zrobić z Marcelem tobie praktyczny.
Bo tu jest generalnie dwójka, dwójka najlepszych pływaków z, nas, z, z naszej dziesiątki.
Zrób, zrobicie mi jeszcze potem. Ja chcę się nauczyć.
Kiedyś, kiedyś byłem najlepszy, teraz to forma trochę upadła, ale będzie ćwiczone, więc
Aczkolwiek technika nadal powinna pozostać, tak?
technika pozostała.
No właśnie.
Pozostała. To jest jak, jak, jak na rowerze.
Tego się nie zapomina.
Jak na rowerze, nie zapomina się pływać.
No, ale fajnie się pouczyć chociaż.
Właśnie. Dlatego, no, dlatego Bartek będzie, przejdzie kurs, kurs pływacki przejdzie.
Czegoś praktycznego. Będę
Jako ostatni element kursu to jest wizyta
Kurs. To jest...
Bartek przejdzie.
na jebalni.
Nie, no, będzie... Zostanę mistrzem na tym dystansie mazurskim. Tam po drugiej stronie jest pawilon herbaciany.
Tam co idzie?
Ja do niego...
Tam jest Eden, ogród Eden tam jest.
Tam jest ogród edeński. O, ale pięknie tu jest.
Jest gówno z gównem. Dobrze powiedziane, gruby. W wodzie jest gówno z gównem.
Ja się czuję jak taki D J Khaled, nie? Bo tu jest... Tutaj, tu pole golfowe, jak widać.
Gady!
<laughs> Siatka.
Jest.
Teraz już go nie ma.
Gruby, gruby.
Wyciągnął kopyta. Co?
Czekaj, stój w miejscu.
Kaleta.
Wywiad jest taki.
Jaki jest wywiad?
Mam dwa pytania do ciebie.
Jakie masz pytania do mnie?
Co się stało poprzedniej nocy?
Dużo różnych rzeczy.
A co, co jest takie najbardziej significant dla ciebie?
No, śpiew śpiewałem piosenkę, śpiewałem piosenkę, że mam wyjebane na robotę.
A ile czasu śpiewałeś?
Dobra, a właśnie ile...
Z dwie godziny.
Dwie godziny.
Coś takiego, albo z godziny.
Co dwie godziny.
No, śpiewałem piosenkę.
Ale jedną? Nie, no nie, jeszcze wcześniej napierdalałeś nieźle.
No tak, no, nie no, wcześniej też.
Żebym nie wyglądał tak grubo.
Mam wyjebane na robotę, na robotę.
Ej, po prostu nagraj to.
Właśnie tak.
Osiłek.
Osiłek.
Czekaj, bo fokusa nie mam. Jeszcze raz.
Posiłek.
Siema, z tej strony osiłek.
Ksion.
A wy nie macie te? Wy nie macie takiego, takich krost na grzbiecie jak...
Nie, tylko że właśnie.
No na grzbiecie, nie wiem, mniej, tu, ale tu masz też.
Tu ci mówiłem.
Osiłek.
Dobra, pytanie jest takie. Jaki jest plan na następne kilka godzin? Jaki jest plan dzisiejszy?
Idziemy do Giżyk, Giżyk City.
Idziemy szukać internetu chyba, nie?
Jedziemy szukać internetu do Giżycka. Jedziemy do K F C.
Wielofunkcjonalny.
Jasiu, jak ci się podoba wyjazd na razie?
To jest śmieszne, nie wiem dlaczego. To nie powinno być śmieszne, ale jest.
Co?
No, że jest ten, że jest tak jakby na iPhone jedenaście, ale jest...
A to jest uniwersalny case.
No tak, uniwersalny.
No tak, ale jakby no widać, że... I potem po, jest zrobione tak, żeby pasował do jedenastu, więc na X wygląda śmiesznie.
Jest żeby do jedenastu.
Nie, one po prostu chyba mają te same wymiary, te, one chyba mają te same wymiary te telefony.
No tak, no wymiary tak, no właśnie dlatego pasuje, ale to jest po prostu...
No to
To jest tak jakby śmieszne to jest.
Kocham moje dwa bici, to jest moje, to są moje dwie dziewczyny.
Jak się nazywają?
Mariola i Judyta.
<laughs> Po prostu takie najbardziej...
Ale cieknie dripem.
Właśnie,
Elżbieta.
Elżbieta i Judyta.
Jak ci się podoba wyjazd? Odpowiesz na pytanie?
Ej, ale nie, bo fajne.
O kurwa, Tanzania mi nie poszła. Pająk!
Pająk.
Ty kurwa Peter Parker.
Zaraz się ujebie będzie.
Piotr Parker.
Będzie...
Pająk.
Mateusz Klich z nami jest dzisiaj.
Nie rozumiem, dlaczego jak jest telefon, to ma dwa, cztery aparaty, a jak jest taki aparat, to tylko jeden ma.
No, ale jak to jeden.
No. To jest takie nieintuicyjne.
Takie pojebane. Nieintuicyjne.
Idę.
Co, gdzie idziesz?
Ja chcę drzewce trzy zero z maczetą.
Tam jeszcze jedna jest. Za tymi badylami.
Jest żabka, rzeczywiście jest żabka. A za jakimi badylami?
No jest tam.
O jest, widzę, widzę, widzę.
Kąpał się rzepu.
Gdzie kurwa, to ja jestem ślepy.
Teraz Ma syfa i Krostyna.
widzisz ich? Tu jest jedna, tam jest druga. Weź, wejdziesz w zaraz.
Gdzie jest ta bliżej?
No tu jest.
Gdzie kurwa?
No ty ślepisz?
Olaf to jest żabka spotter. Olaf to jest żabka spotter. Ewidentnie.
Ej, trzeba na
Trzeba ją złapać.
Tu, tu jest, ej, tu jest jedna żółka.
Żówka.
Ej, bez kitu. Ej, jakaś taka...
Kto bierze bucha? Bierze ktoś bucha z nim.
To jest, to jest pradawny buch.
A to też jest żaba.
Moja poranna rutyna.
Ale masz tu obok.
Zakładam skarpetki, moczę je, <laughs> zakładam buty.
Pierdolę szefa i roboty.
Ej właśnie, ej chłopaki, wy ten. Wy chłopaki mo moczycie skarpetki jakby przed założeniem, czy już jak są na stopach?
Przed chyba. Nie no, na stopach. Na stopach.
Żeby już były mokre jak zakładasz?
Na stopach prosto.
Ja nie próbowałem jeszcze tak przed założeniem. Zawsze najpierw zakładam i potem moczę przed wyjściem z domu. Moja rutyna przed wyjściem z domu wygląda tak, że najpierw zakładam sk- jedną skarpetkę, moczę ją i zakładam buta i <laughs> zakładam drugą skarpetkę.
A z majtkami też tak robisz? Zakładasz jedne, moczysz się i zakładasz później świeże?
Tak. Nie. Nie wiem. Nie. Nie robię tak. Nie, nie szczam w gacie. Ja, szczam, ja nie szczam w gacie, ja szczam z, ba- z balkonu na samochody sąsiadów.
Nie mogę przestać ruchać.
No.
Czapka Sarby spadła do jeziora?
Bo tu możesz wpisać w kolei do iścia.
Tak jak mówiliśmy, tak zrobiliśmy. Jedziemy do Giżycka. Zestawy, w których jechaliśmy, były następujące. Olaf, kierowca, całą drogę bardzo dobrze się spisał.
Dzięki. Boży kierowca.
Tu jest Tomala, Rzepu i Marcel. I ja.
Boży kierowca Olaf.
I tak jechaliśmy.
Chrońcie Olafa.
W drugim, drugim,
Boże chroń Olafa.
Same zjeby.
w drugim aucie jechał tak. Gruby jako kierowca, Błażej, Jasiu Sarba i e, Artur.
Marcin i Bartosz.
I Bartas. Dokładnie tak. Lecimy na Giżycko.
I zapiąłeś?
I tu jest takie Kongo z wyjeżdżaniem w ogóle. Będziemy mielić koła. Dlatego wjeżdżamy tu tyłem.
Oby nam nikt nie zajebał rzeczy.
Jak będę kierował, to ja wjeżdżam tu tyłem, Olaf.
Nie wjeżdżasz tyłem.
Czemu?
Się rozjebiesz.
Nie rozjebie się.
Mamy trzy, są ze mną we czworo. Od mojej nigdy nie pytam, czy mi pozwolą. Chcę mnie nawet te, które mają, że jestem homo.
Może Marco Polo.
Golfik pięć spisuje się czadersko. Spaliliśmy kurwa w chuj diesela.
No.
W chuj diesela spaliliśmy.
Było sześćset na początku.
A patrzcie, jakiego mamy tripa w ogóle. My tu jechaliśmy przez trzy tysiące osiemset kilometrów. Poświęcenie totalne. Poświęcenie w chuj. Oni jadą? E, bo kurwa nam się mało, mało mamy kurwa powietrza.
Kamyk pewnie ten.
A nie no, już chuj. Dobra, to ja i
Właśnie wybitne śniadanko było jedzone.
Później jeszcze ten, zjadłem sobie kanapeczki z serkiem wiejskim i z pomidorkiem od Szymusia. Więc wybitnie. Kupiłem sobie jeszcze serek wiejski wiaderko. pięć złotych w Biedronce.
Wiaderko.
I co no, zdrowe śniadanko, pożywne. Trzyma dalej.
Ale jezioro, pokaż.
Teraz jedziemy coś do
To jest to większe jezioro. A nasze jest tam po lewej stronie. Tam jest to mniejsze jeziorko, na które chodzimy, bo mamy bliżej, bo Kruklanki. To to jest kurwa wielkie w chuj to jeziorko.
A tu masz przecież dwa miejsca. A.
No dobra, ale no przecież trzeba za ten. Pisałem, że mamy mało powietrza w kole.
Tylko nie wiem, czy to jest kompresor.
Nie wiem, czy ty...
Marcel Beno wyskocz tam i zapytaj się na stacji, czy jest kompresor.
O, wojsko tam jest.
No.
Tam jest policja.
Ale no bez kitu. Nie możesz chyba nagrywać, no nie? Może nagrasz na przykład Chelsea. Morscy.
Co?
Wojsko.
Jest?
Bo Marcel pokazał, że tam jest.
To jedziemy.
Mówiłem, mówiłem, że tam jest, bo tam kalarzy widzieli.
Tam jest kurwa grubo ja coś. Coś robione jest grubego. No jak tam kurwa przejechać?
Właśnie taka ta stacja.
Taka stacja, taka kurwa, taka kompre- skompresowana. Marcel ma doświadczenie w pompowaniu kół.
Kurwa, to się nie zapina.
Pięciu i bagaże.
Nie, to daj dwa i cztery. No bo to jest na plu, na, na przód.
Dwa i cztery, tak. Dwa i cztery, no.
dwa i cztery na przód.
Co? No już czekaj.
Ej, to byli nasi T K A.
No. Już. Na tam. No na to drugie.
Kurwa, trzy i pół to do tira było. Ja pierdolę, ale ci wjebał ciśnienie.
Byli Rosy.
Wyjebałoby koło. Co tak naokoło idziesz?
Tomek, co powiesz o drodze do Giżycka?
E, jest lekka komplikacja z kołem, ale tak to bardzo mi się podoba.
Zobaczymy, ile było teraz.
Masz tam ustawione?
No jest na dwa i cztery.
Zaraz idźmy zobaczyć, co ile było. Jeden i dwa, o!
Jeden i dwa.
No i teraz można jechać, kurwa, dalej.
No i git.
No. I G. Pan Papka dobrze się spisał.
A to idź.
Pan Marcelo dobrze.
No.
Rzepu daj, ładuj się na środek. Brawo, Marcelito.
Gratulacje.
Oj, sorry.
Mówię, że cmentarzysko jest na masce.
Na masce?
Cmentarzysko?
No, możesz zobaczyć.
Na masce? Maska?
Co?
Patrz jak na zderzaku, kurwa.
Kurwa, jak, jakie kwisty. Logo.
Dobrze ten, dobrze pojeżdżone. Jak debile się wpierdalają pod auto, to kurwa.
Co?
Jaja se ktoś.
Błażej mówi, że oni już do K F C jadą.
No i dobra, niech jadą.
Niech spierdalają.
Niech spierdalają.
Tankujemy teraz?
Co?
Tankujemy teraz?
Dobra, kurwa.
Okno. Zamknij mordę.
Wiemy co jest.
Gdzie no?
Kręć w lewo.
Kręć, no kręcę przecież.
Kurwa, przecież kręcę.
No i za, za godzinkę City.
Kręć w lewo. Shitty.
A o siedemnastej trzydzieści wypadałoby obejrzeć Newcastle Liverpool.